Będę grał Huawei. A wiesz, co dzisiaj robiłem w szkole?
Nic.
Skąd wiedziałeś?
<clears throat> Jestem wyjątkowo dobry.
O. W ogóle Hwei to jest jakiś gej?
Nie, no to pokaż ekran.
Ty, tu się trzymają!
Na każdym skinie kurwa się trzymają, ty głupi jesteś? Generalnie to jak w enemy masz Jhina, nie? 3 razy 4 to jest 12. Jak wbijecie 12 level, nie? Ty zabijesz Jhina, to dostajesz 3,33 Magic Penę, a jak on zabije ciebie, to dostaje 4,44 Armor Penę.
Przypsieć. A skąd ty wiesz takie rzeczy?
Na dwóch monitorach mam odpalony inny gameplay. Jeden u ciebie, a drugi u Wysockiego. A wiesz, jaki ma Hwei win rate aktualnie? 30.
<laughs>
O Boże, reklama trwa 2 minuty. Jak coś, to F5 nic nie daje, tylko przedłuża czas. <laughs>
Widziałeś?
No tak, ty jesteś.
<laughs>
<coughs> Nie no, lekko jesteś ty. Chyba cię po... ty kurwa. Dalej mam tą reklamę.
Nie!
WW. Wysocki właśnie powiedział, że Hwei na takiej postaci jak Yone nic nie może zrobić.
<laughs> Weź idź. Czy to headshota wyrwał? <laughs> Frajer! Aż to on się zbejtuje. Widziałeś to? Widziałeś to? Ja pierdolę, ja mam wrażenie, że jestem lepiej niż Jonem gram. Frajer.
Woliandrz.
No dobra, po prostu. Jak to mi znowu?
Trafiłeś ważkę chyba tego.
Ważkę?
Ona nie żyje.
Dobra, bo ja nie wiem, czy to ma taki... Nawet się wysłowić nie umiem.
No i znowu kurwa 2 minuty reklamy. Kurwa, to jest taki stop, <laughs> widzisz to?
To mi tak... Zapomniałem, że portale tu są.
9 to 40 kurwa 1. Co to za stąp? Ja
No nie wierzę w to.
O, chyba.
Zabij go!
Grałeś drafta.
Nie, to było solo duo. 17 LP. Dobra, wychodzę z tej obszczanej gry.
Ale selekturka.
<laughs>
<laughs> Ta postać do Ryka pasuje.
W którą stronę do Warszawy?
Może być problem.
Wow, co to ma być?
Patrz, jaką taktykę tutaj znam, pa. Nie jedną lożkę na to poderwałem.
Coś mi się nie wydaje.
<laughs> Mi też.
Ej, może się wyjduję. Ej, kurwa, idiot. O! Ty nie wiesz, co robisz na tej dżungli, co?
Nie mam pojęcia.
Keider, ty jesteś gównem, zauważyłeś to?
No.
Po co cofnąć się, masz full HP.
No właśnie, dlatego jesteś kurwa z silverem. Sorry, brązem. O mój Boże, Keider głupi jest.
Wiedziałem, że coś o mnie już byłem przygotowany.
Idź tam,
A słuchaliście kiedyś w Układzie Słonecznym? Najlepsza zwrotka to jest stary Neptun, nie?
Nazywam się Neptun i najdłużej okrążam słońce.
Oni mają soula w ogóle, oni sam ten, jungle deep jest w ogóle.
O.
Piotrek Exos, Piotrek Exos, Piotrek Exos. Możesz dać Ryza.
Keider to jest do reporta. Razem z Adasiem za rączki się trzymają.
Może Jesteście botami,
Broń to. Ja
Ja
Keider jakiś nieobecny jesteś.
Mi się nie chce. Ja chcę wyjść.
Oj Adaś, no zintowałeś.
O, Adasia nie było w żadnym fajcie, no co mam powiedzieć.
Nie, no to był jungle diff przecież, no.
Zaraz zagram moim ulubionym czempionem.
Lionel Messi?
Będę zabierać Drake. Co robiłeś dzisiaj?
Grabił liście. Jak ja pisałem z Arkiem, to bo napisałem, ja się tak chyba 3 godziny na bazach na i te liście. Że będziesz tak stać.
Kurwa, Reda się wystraszyłem, ja pier...
Całkiem niebieski ten red.
Gol! Wow!
Arek, szybkie pytanie, go ma już co mainuje?
Gumę.
A co on myślał, że on jest silniejszy od Lisy? Na Wirli? Jego coś boli? No może chuj.
Ona mnie trafi. Niech ucieknie od ciebie.
No, czemu on taki szybki?
Może ma buty.
No co, robaki nie mogą kupować butów? Rek'Sai może. Ten.
Ale kurwa. Ale z jej. Czemu idziesz AP?
Nie mam Q.
Jak to misło? Za kurwa śmieć.
No to jeszcze zabiję, patrz na to, Kuba.
Co zrobi? Bo nie usłyszałem.
O kur... Gdzie ja mam ręce w tej Aha, on się trzyma i myślałem, że on ma takie kikuty jakieś.
On ma k***y na ramionach.
Ło!
Kiedy rwę tam super, duper mega kika i ja ją wbiję i zone-shotuję. Dobra.
<laughs> On ma 1-5 ten Darius.
Ja bomby sprzedaję, chłopie.
Ty wiesz więcej ode mnie, chłopie. Dzisiaj rozmawialiśmy na wosie o stereotypach. Pierwszy jaki poleciał to Polacy złodzieje.
To nie jest stereotyp.
To prawda, Kuba jest przykładem.
To było oczywiste, że ja to zabiorę. Ja jestem Polakiem, chłopie.
Poczekaj, nie. Ile to Keider, ty masz jeden item.
Jesteście irytujący, ludzie.
O, jaka bomba! Poddali. S+, a ty frajerze Arachid, co masz?
S minus.
Właśnie, gram tym znowu.
Keider nie gra nexta podobno.
Ja też
nie.
Kuba też nie gra. Się podobno, ale no.
Ok.
<laughs> Przyjęliśmy to z godnością. <laughs> Spoko, ok. A no, wszystko misuje, wszystko, bo tu jest tyle tych minionów no zrób coś
Ale twoje Q bije przez miniony.
No wiem.
On
Zapomniałem sobie włączyć.
No, to zapomniałeś. Dlatego
Werki użył.
miałbyś.
Kurwa, no co jest? No co się stało? Użył erki W i dwa razy Q, kurwa, i nie żyje. Mi psycha siadła, nie chcę na to grać.
Puszuj, tankuj.
Puszuj, tankuj, ale rozkazy w ogóle. Ale mu bije z autosów. Ja mu zadaję 40 i on się sekundę później leczy do...
Już wiesz, jak się wczoraj czułem, jak grałem na to gówno. Bo to się zawsze kończy kurwa identycznie.
A jak się
Gram na jakieś gówno, ale jungler wchodzi i nie ma mnie, znikam, nic nie mam. Jestem najgorszym graczem Vayne, jaki chodzi po tej planecie.
Nie ma.
Kurwa, przyjąłem turret shota!
Ona jest w tym krzaku.
Czy ja...
Kuba. Ile trwa ten jego ult?
Ty możesz, to nie.
Nie no, co to jest? Nie chce mi się. Nie chce mi się. No nie chce mi się. Nie no, ona stanęła.
Co za kurwa gówno jest? No idź stąd, ty kurwa prawiczku.
Nie no, prawdziwy prawiczek jest na bocie aktualnie. Ja pierd... Na topie Milio jest useless, ale na supporcie pod AP jest fajny. Doszedłem do takiego wniosku.
Ja bym miał z
Nie, Keider był useless.
Ja byłem useless, potwierdzam.
<laughs>